Witajcie w kolejnym odcinku Rodzinki, czyli serii, która wraca, by poprawiać wam humory po raz ostatni. Tak, to ostatni sezon Rodzinki, ale tylko od was zależy, ile on potrwa. Kochani, wczoraj Piotruś, który odgrywa rolę doktora, źle się poczuł i nie mogliśmy dokończyć nagrywki. Zostawcie dla niego kciuka w górę i napiszcie Piotruś zdrówka, to przypniemy wam serce, a jemu na pewno zrobi się milej. Mimo wszystko nie chcieliśmy robić przerwy na kanale od filmów, więc razem z Luferkiem nagraliśmy szybko ten zwariowany odcinek. Nie wliczajcie go do fabuły, ale bawcie się przy nim dobrze. Miłego oglądania! Witajcie, kochani, w nowym odcinku Rodzinki. Ja nazywam się Piotruś i zapraszam was na ten fenomenalny odcinek. A tak naprawdę to po prostu nie, nie, nie da rady, bo po prostu chodzi o to, że no, nagrywaliśmy odcinek dla was, ale po prostu go nie nagraliśmy, ponieważ jedna osoba z ekipy po prostu poczuła się słabo podczas nagrania i nie dokończyliśmy odcinka fabularnego. Już jest ciemno, ja się drę tak po prostu na cały tutaj blok, ale nieważne, posłuchajcie, po prostu w dzisiejszym odcinku nic się nie wydarzy. Ja teraz pójdę do łóżka, położę się spać, okej? Wszyscy już śpią, ja się drę, no to jest po prostu nienormalne. Dobra, gaszę światło, słuchajcie, i idę spać. Trzeba iść spać, bo rano do roboty. Ale dobra, ja teraz idę spać i to jest taki odcinek ze spania. No i nic się więcej nie wydarzy. Zgaszę światło, drzwi zakluczone, zamknięte, nie wiem jak się u was mówi, zakluczone czy zamknięte, napiszcie komentarz. Zakluczone czy zamknięte się u was mówi. Mleko pijecie, nieważne, dobra. Okej. O, Sylwia już śpi przy zapalonym świetle, fajnie, a potem się martwi, a potem podatki płacimy. Dobra, nieważne. Idę spać, słuchajcie. O, kładę się tu, o, ja tak lubię bokiem, o, trudno, <clears throat> nieważne. Dobra, to śpię. Dobranoc. Nic się więcej w tym odcinku nie wydarzy. O, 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 już poranek. O, a gdzie jest Sylwia? Y, o, wszyscy... O, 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 zostawcie łapkę w górę, drodzy widzowie. Obudziłem się. <laughs> Żona poszła już chyba do roboty. Dzieci, dzieci, wstawać. Zobaczcie, czy jest... Co to tak drzwi poroztwierane? Nie ma Jasia? Co się tu dzieje? Zaraz, moment. O, w tym odcinku się miało już nic więcej nie wydarzać. Tymuś? Czemu tu Tymka nie ma? A gdzie jest koteł? K- Co tu? Zaraz, czy jest? Czy ja... Wszyscy poszli? Tak, nie wiem. Bez pożegnania? Ja nawet nie usłyszałem. No nie wiem, a jest może Małgosia? A dobra, nie będę do niej, bo to... Wiecie jak to jest z tymi nastolatkami, że lepiej tam w ogóle do nich nie gadać z rana, bo to o, pizza jakaś rozwalona. Dobra, zrobię sobie... O, mam, tu jest mleko, zrobię sobie może śniadanie. To będzie wreszcie... O, normalny odcinek rodzinki. Jeżeli ktoś ziewnął, to napiszcie, że ziewnęliście. Jak ziewnęliście teraz, to napiszcie, że ziewnęliście. Płatki sobie rozstawię.
Tato! Tato! Tato, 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 słuchaj! Muszę ci coś powiedzieć, muszę ci... Siadaj, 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 zrobię ci śniadanie, okej? Okej? Siadaj, tato!
Zaraz, poczekaj. Kim ty jesteś?
Siadaj.
Siadaj, siadaj, jestem twoją córką, siadaj.
Ta...
Siadaj, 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 siadaj.
Ty nie jesteś Małgosią! To...
A, to nie są płatki!
Co ty? Ty, ty słuchaj, posłuchaj no. Kim ty jesteś? Co tu się dzieje? Zaraz! Ty, ty masz dziwny głos! Ty, dlaczego jesteś w stroju Biedronki?
Ja? Ja jestem w stroju Biedronki, przecież jak byłam mała, to zawsze oglądaliśmy MIRACULUM, y, Biedronki i Czerwone Słonki, czy jak to tam było?
Eee! Ej, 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 czekaj, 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 ty masz...
Tato!
Córko, ty masz dziwny głos! Co to się dzieje? O co ci chodzi?
Ja, ja, on mi to zrobił, on mi to zrobił.
Co ty... To, co to jest? Uszczypnijcie mnie! Czy to mi się... Co?
Miałem normalny głos, miałem normalny głos!
Co się dzieje? Małgosia? Nie! Gdzie jest mama? Gdzie jest... Gdzie jest... są wszyscy? Co, co to się dzieje?
Jak mam, jaki mam głos?
No dziwny masz głos!
Mój facet właśnie ma jakiś problem i powiedział, że jest wampirem.
Co? Co?
Aaaa!
Aaaa! Małgosia nie! Małgosia nie! To jest niemożliwe! Jak to?
Nie, nie.
Zaraz! Gdzie? Czekaj! Poczekaj! Małgorzato, wyjdź z tego łóżka! To jest, to jest łóżko dla małego dzieciaka! Dobra, spokojnie, córeczko. Jakoś to będzie, jakoś to będzie.
Jest problem.
Naprawimy ci ten głos, ale...
sto dwanaście.
Ale nie, czekaj!
Halo, wampir!
Poczekaj, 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 po...
Nie, nie uwierzył mi.
Poczekaj, poczekaj, jak to wampir? Zaraz, ale kto jest wampirem?
No wampir.
Ja jestem twoim tatą, ja cię obronię, ale czemu ci, czemu ci się zmienił głos? Szkrabie, kochanie!
Tato, tato, tato.
Dobra, yy, co, co mogę zrobić? O, yy, Deadpool. Ej, co mogę zrobić? Co mogę zrobić? Jak mogę cię uratować? Kochanie, no!
Wierzysz mi w ogóle? Wierzysz mi w ogóle?
Yy, to znaczy, no jeżeli moja córka, jeżeli moja córka biegnie w stroju Biedronki i ma dziwny głos, to znaczy, że...
Mój chłopak, mój chłopak jest bladym. Mój tato.
Co? To przestań. Dobra, zresztą poklikaj sobie, poklikaj, to ci się, to się rozstresujesz, rozstresujesz.
Dobra, dobra, okej, okej.
Zaraz, ale jak to twój chłopak? Ty masz chłopaka? Od kiedy ty masz chłopaka?
Tak, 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 nie mówiłam ci tego, mam chłopaka.
Ale którego tego chłopaka? Tego skina? Tego Kamila?
Tak, ten Kamil i on jest wampirem, słuchaj, on jest wampirem.
O, ja wiedziałem, że ten chłopak jest nienormalny! Ja wiedziałem, że z nim coś jest nie tak!
I on ma...
Ja mówiłem Sylwii wszystko!
Dobra.
Ja mówiłem Sylwii! To tak zawsze się odbywa. Dobra. Spokojnie. Ustalmy jakiś plan, czyli zaraz, mówisz, że on jest wampirem, tak?
Tak, i mój głos się prawdopodobnie zmienił dlatego, że on jest wampirem i że coś mi zrobił.
Dobra! Wiem!
On mówi, że chce mnie pocałować! A ja się z facetem nie całowałam!
Aaaa!
Tato!
Dobra, posłuchaj mnie. Posłuchaj mnie, zrobimy tak. Wsiądziemy teraz w samochód, chodź, idziemy, tylko nie mogą cię sąsiedzi zobaczyć. Chodź, chodź, pójdziemy.
Dlaczego?
Pójdziemy, zapro- zawieziesz, zaprowadzisz mnie tam, gdzie on mieszka. Wiesz, gdzie on mieszka? Gdzie jest jakaś siedziba wampirów, kojarzysz ją?
Nie, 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 ja się boję.
Dobra, posłuchaj, Małgosia, musimy z tym coś załatwić, musimy z tym coś zrobić, no nie możemy tak po prostu, po prostu się pogodzić z tym, że ty masz chłopaka, który jest wampirem, który jeszcze w dodatku yy, po prostu jakoś ci...
O, gitara elektryczna.
Nie, dobra, ja wiedziałem, że z tym Kamilem jest coś nie tak, mówiłem to Sylwii. Dobra, wsiadamy do... robimy tak, robię, robimy tak, Małgorzato, Małgorzato, jedziemy, pokażesz mi, gdzie on mieszka.
Tato, nie, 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 ja się boję. Ja się boję, nie, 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 nigdzie nie idę.
Ja tutaj wezmę se zaraz, czekaj, drzwiami go załatwię.
Nigdzie nie idę, nie. Nie.
O, wezmę drzwi od tego, wezmę drzwi, słuchaj, jak ja go tam przywitam z drzwiami, chodź. Ja ojciec to wziął, ja tu z drzwiami wyjdę.
Jaki mam głos, jaki mam głos, tato, jaki mam głos?
No masz dziwny, no masz dziwny głos, on ci ma...
A brzmi jak dziewczynka, czy nie?
Nie, właśnie nie do końca.
Jak nie brzmi jak dziewczynka?
Chodź, no chodź. <laughs>
No ale tato!
No chodź, Małgosia, musimy iść, musimy pojechać do niego.
Nie, nie, ja nie idę. Dobra, najpierw musimy zjeść śniadanie, okej?
Ale jak to śniadanie, no przecież są ważniejsze sprawy.
Siadaj, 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 siadaj. Najpierw płatki czy mleko?
Ale twój chłopak jest wampirem, ma...
Najpierw płatki czy mleko?
E, no, no płatki, no a potem mleko.
Uj, tata to wariat.
Aaaa!
Tato? Tato!
Co?
Jak ty to zrobiłeś? Przecież ty skoczyłeś na dół, umarłeś i jesteś tutaj!
Nie, ja tylko pomyśl... Nie, ja tylko po... Nie, po! Po prostu nie rozumiesz. Chodź, idziemy tego chłopaka szukać. Koniec, kropka.
Jesteś wariatem.
Chodź, idziemy tego chłopaka szukać.
Ty jesteś wampirem, ja ci robię zdjęcie.
Ja jestem wampirem? To ty jesteś wampirem.
Robię ci zdjęcie. Ja jestem wampirem!
Ale zaraz, jeżeli wampiry w ogóle istnieją, to...
Ja jestem najlepszą wampirzycą ever.
Chodź, chodź Małgosia, jedziemy szukać tego wampira.
Małgosia, Małgosia, Małgosia.
Opowiedz mi o nim.
A może...
Kim jest ten Kamil? Opowiedz mi, jak on się zachowuje? Co robi?
On jest taki przystojny, taki kochany, ma takie ładne oczy, ale on ma takie, taką fajną koszulę, ma takie włosy, o mój Boże, on ma takie włosy.
Ach, nie o to pytam! Czy on na przykład... Y, y, a gdzie byliście na randkach? Czemu ty masz taki dziwny głos? Nie mogę się przyzwyczaić, Małgosia! Ma głos?
A skąd ja mam wiedzieć, no?
Jak ja byłem w tym kinie, to mi się jego głos wcale nie podobał.
A on jest taki przystojny, tatku.
Nie.
Naprawdę.
Małgosia, ty się zmieniłaś nie do poznania. To jest coś strasznego.
Nie zmieniłaś mnie do poznania, tylko ty jesteś dziwny, albo ty...
Czemu chodzisz w stroju Biedronki? Jesteś za stara już na to.
No bo ogląda... Jak byłam mała, pamiętasz, jak byłam mała, to oglądaliśmy Biedronki, Czarne Kropki i Słonie, coś takiego.
No pamiętam, ale ile ty masz lat? No pamiętam, MIRACULUM, Biedronka i Czarny Kot. Ty byłaś Biedronką, a ja byłem czar...
O, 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 i było miau, miau, miau.
ja byłem kotem.
Tak, o mój Boże, to była najlepsza bajka na świecie.
<laughs>
Ej, jeszcze raz, ja idę oglądać, idę tato oglądać.
Nie, jedziemy teraz do tego y, wampira. Chodź, jedziemy zaraz się rozliczyć z tymi wampirami.
Ale nic mu nie zrobisz, okej? Bo tato on zna kung fu, jiu-jitsu, on zna kung fu, jiu-jitsu, karate i inne trudne słowa.
Co, ja mu nie zrobię? Ja wziąłem drzwi, ja się, ja się z nim za... Kung Fu zna. Kung Fu Panda to jest chyba. Wsiadaj, jedziemy. Je, je, nie, co?
Dobra.
No, siadaj no, nie do tyłu. No chodź do przodu. No chodź do przodu.
No ale tato, no!
No chodźże. Drzwi otwórz najpierw, wsiądź, zamknij i jedziemy.
Nie. Wiem.
Dobra, Małgosia, słuchaj.
Uh, uh.
Z chłopakami, ja ci, ja ci mówiłem ostatnio, tak? Ja ci ostatnio mówiłem, co się wyd... A w ogóle...
No ale tato, ty jesteś boomer i tak mówisz, że oj chłopacy, nie wolno, chłopacy to, mówisz, że mam brzydki głos, obrażasz mnie.
Zaraz. E, posłuchaj, Małgosia, po pierwsze to jakie chłopaki? Ty jesteś za młoda na to.
A on jest taki kochany, ojeju, jakiego kocham.
Ja myślałem, że ty będziesz się... Decy... Eee, nie, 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 nie.
Ale on jest wampirem.
Ale mówisz, że jest wampirem, tak?
Tak.
No to jeśli jest wampirem, a w ogóle jak to wampirem? Ale przecież wampiry nie istnieją.
Tato, ty jeździsz po lewej stronie. A ja mam laga.
No jeżdżę po w każdej stronie, jakiej mi się podoba. Jedziemy, słuchaj, ja wiem, gdzie oni mieszkają. To jeżeli jak jakby... Ja wiem, gdzie oni stacjonują i pojedziemy tam teraz i się z nimi rozliczymy, no.
No ale tato, jak oni są wampirami.
Tak będzie.
A w sumie jedźmy tam, to ja zostanę też wampirzycą i będę z nim do końca świata.
Ty chcesz być wampirzycą?
Tak.
Ty chciałabyś być wampirzycą?
On jest taki kochany.
Ale to nie znaczy, że musisz od razu na niego tak... Nie, no Małgosia, jak myśmy cię wychowali, no.
Naprawdę.
Jakby mama się dowiedziała, pomyśl, co by mama pomyślała, gdyby się, gdyby się tak zrobiło.
Jak mnie wychowaliście najlepiej. Słuchaj, tato, ta bajka, MIRACULUM, Biedronka i Czarny Kot.
Ale czemu ty masz taki dziwny głos, nie? <laughs> MIRACULUM, MIRACULUM, MIRACULUM i mi cały czas słyszę MIRACULUM i ma MIRACULUM, o. Ciekawe, ciekawe, czy u babci i dziadka wszystko okej.
Tak, MIRACULUM. Jak, mnie, jak twoi widzowie oglądają, To niech napiszą komentarz, MIRACULUM to najlepsza bajka na świecie.
Dobra, dobra, zaraz zobaczysz, jak się jedzie na tych... Ja, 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 ja ci pokażę, jak się...
Nie, naprawdę niech tak napiszą, ja będę przypinała serduszka.
Będziesz przypinała?
Naprawdę. Tak, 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 tak.
Dobra. Ja ci, ja ci, ja ci, słuchaj, jeżeli to są wampiry, legenda jest taka, jeżeli to są wampiry, to najprawdopodobniej zmieni się niebo.
Jak ja go kocham. Kocham go. Nie obchodzi mnie, co mówisz, ja go kocham.
Co to są za dziwne góry?
Jakie góry?
O nie.
To zboże, tato.
Nie, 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 tam dalej są góry.
A no to tam, to tak. Ej, w ogóle jak tam, tato, pójdziemy, to tam się wszystko zmieni, tam wszystko będzie czerwone.
Jest dom! Tam jest dom wampirów.
Jak MIRACULUM.
Poczekaj, zobacz, jesteśmy coraz bliżej, widzisz tam?
Ale ja wiem, ja tam...
Tam.
No wiem, no.
Widzisz? No i oni tam mieszkają stacjonują.
Kamiś, kochany, kochaniutki, jedziemy już!
Poczekaj no. Biedronka, posłuchaj no.
Czarny kot i czarna kawa.
Legenda jest taka, jeżeli się zbliżasz do tego domu, niebo stanie się czerwone, rozumiesz? Jeśli, jeśli, jeśli się stanie, to będziesz, to to się rzeczywiście okaże, że jest...
No przecież mówiłam to, no. Mówiłam to, mówiłam to. Tato, mówiłam to.
O nie. O nie.
Mogli tutaj by trochę posprzątać.
Wiesz co? Musimy chyba, musimy chyba, musimy chyba pojechać. Czekaj, spróbuję jeszcze raz, ale jak to się zatkamy, to musimy pojechać. A, dobra, udało się.
O, o, o! O!
Przejechaliśmy. No i dobra, na...
Kamiś, już jedziemy!
Cicho bądź.
Kocha...
Nie.
O, jak fajnie!
Nie, niebo jest czerwone. O nie, co nas tam spotka?
Do nieba, nieba, do piekła.
Cicho! Przestań!
Uuu.
Spokój. Słuchaj, musimy... O, jaka brama. Musimy się, słuchaj, zachowywać jakoś normalnie.
Mhm, mhm, mhm.
Musimy tam wejść. Ja wziąłem tylko drzwi do obrony.
Dobra.
O matko, to są jak samochody.
Dobra.
O nie. Dobra.
Jestem w nim zakochana po uszy, tato.
Chodź, wysiadamy.
Kamiś!
Cicho bądź!
Kamiś!
Małgosia, nie krzycz, proszę cię! Musimy tam wejść po cichu, dobra? Chodźmy.
Słuchajcie, widzowie, na moim Instagramie relacja z tego D C Official. O.
Jakim Instagramie?
Na naszym Instagramie podaliśmy konto pasy i w ogóle.
Nieważne.
Słuchajcie, kochani, kocham go. Kamiś to jest mój ulubiony. O Jezu, on jest taki kochany, najlepszy na świecie.
Nie, co się dzieje? Błagam, uszczypnijcie mnie.
On ma taki, taki piękny jest.
Napiszcie w komentarzu, szczypię cię. Szczy... Jak, się... Jak napisać uszczyp...
O.
Uszczyp... Uszczy... Uszczypnij... Uszczypam cię.
To jest O z kreską Z i y, Z.
Szczypam. Szczyp, szczyp. O, napiszcie szczyp, szczyp. Komentarz szczyp, szczyp, żebym się obudził, bo to jest chyba sen. Ja się nie... Dobra, wchodź.
To nie jest sen, tato, ja go kocham nad życie.
O.
On jest taki kochany.
Uspokój się.
Patrz, słońce jest nad nami.
Małgosia, przestań teraz gadać takie głupoty. Ma... Halo? Małgorzata! Małgoś! Nie! Gdzie są moje drzwi? Co tu się... Co tu się... Dobra, muszę wziąć jakieś narzędzie e, obrony. Wezmę ten patyk. E, O nie, co się stało z Małgosią, no? Słuchajcie, to jest jakiś nienormalny odcinek. Płotkiem, płotkiem, płotkiem go załatwię. Jeżeli tam jest jakiś wampir, to ja się z nim uporam. E, Małgosia, gdzie ty jesteś? Dobra, nieważne.
Co to jest? A! Nietoperze! A! Co jest grane? Co tu się dzieje? Co tu, co tu się dzieje? Gdzie, co to? A! A! Co to jest? Nie, nietoperz. Ta, halo? A, nietoperze to to wampiry, to ty na pewno ty! Adam, odejdź ode mnie! Odejdź ode mnie, mam płotek, nie zawaham się go użyć! Ała! A, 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 ała! Co jest? Kuchnia? Nietoperze mają kuchnię? Co tu się dzieje w ogóle? Co to za miejsce? Małgosia! Kamilu, wzywam cię! Pojaw się! W tej chwili! Bo jak nie! Oto ty! Ty mała poczwaro! Dobra, ja sprawdzę wszędzie. Dobra, Małgosia, jesteś na pewno na górze! Małgosia! Małgosia! To jest sypialnia wampira! To jest trumna! Nie! A! To na pewno jest dom wampirów, teraz jestem przekonany. Co to za soczki? O nie! O, co to jest? Co to jest? Dobra. Co? Okej. Nie, nieważne. Gdzie jesteś, wampirze? O nie, o nie! To nie wygląda dobrze. To nie wygląda dobrze. A! O matko! Nie. Nie! Małgosia! Małgosia! Małgosia, nie! Małgosiu! Co ci zrobili?
Zostaw ją!
A! Kim ty jesteś?
Zostaw ją.
To ty. Ja cię, ja cię znam. Ty jesteś tym wampirem ze, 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 ze skina. Słuchaj no, posłuchaj no. Ja ci powiem jedno. Jak jej w tej chwili nie wypuścisz, to policzę się z tobą, rozumiesz? Płotkiem! Nawalę ci...
Nie powinieneś tutaj być!
Ale kim ty jesteś w ogóle? Czy ty naprawdę jesteś wampirem? Moja córka powiedziała, że jesteś wampirem. Co ona robi w tym słoiku? Zrobisz się z niej konfiturę? Czy co ty chcesz zrobić? Kamil, proszę cię, zwróć mi córkę!
To nie twoja sprawa.
Co to, co to wszystko ma znaczyć? Co to jest?
Nie ruszaj tego! Co ty tu robisz?
W zasadzie to, biorąc pod uwagę jakby wyrewolowany rewolwer to i stół bez nóg i generalnie jakby wziąć tak wszystko...
Tak, stół bez nóg, no, no, no. Co ty tu robisz?
Ała! No właśnie próbuję ci wytłumaczyć, że sam nie wiem. Nie wiem, jakim cudem się tu znalazłem, nie wiem, o co chodzi. Dobra, wiesz co?
Albo mi wytłumaczysz, dlaczego ty jesteś, albo tutaj usiądziesz.
Mogę to usiąść już teraz, jeżeli wypuścisz moją córkę.
Dobra.
Nie, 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 dobra, dobra, może nie. Bo, bo zdradź mi, czy naprawdę wampiry to istnieją, to jest prawda? Czy to jest prawda?
Chodź porozmawiamy.
Dobra.
Tylko nikomu ani słowa.
Jaki ty szybki. No dobra, dobra, ale co z moją córką? Małgosia, wraz wrócę.
Co się...
Nie martw się o nią.
No, fajnie, fajnie. Siedzi w słoiku i się mam o nią nie martwić. Co to w ogóle za miejsce? Kto tym zarządza? O co chodzi?
Siadaj.
No dobrze. No.
Twoja córka...
Co?
Nie chcę cię martwić, ale... Zostanie wampirzycą.
Co tutaj tak ciącia?
A... Prawdopodobnie duchy naszych przodków.
Duchy przodków?
Tak.
Duchy przodków?
Musisz wybrać swojej córce trumnę.
A,
Tak na wszelki wypadek. Ej, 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 nie mdlej! Spokojnie, ej, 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 wstawaj! Wstawaj!
A jakie zemdleć! O, o, ale mi się, ale mi się śniło. Ale mi się śnił sen. O ja, ale to był horror, jakieś wampiry. Przecież wampiry nie istnieją, dobrze o tym wiemy. O nie, o ja cię kręcę, już jest dwunasta, już wszyscy poszli do, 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 do szkół, do, do... Halo, jest ktoś w domu? O nie, to jest tak jak w moim śnie, wszyscy są już, ale dobra. O, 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 o co to? O, o, jakiś list. A czekajcie, przeczytam. Kochany, dzieci są już w szkole, Tymek jest u babci, a ja w pracy. Miałeś dzisiaj ciężką noc. <laughs> Krzyczałeś coś i budziłeś nas wszystkich. Odpocznij sobie, to dobrze ci zrobi. Martwię się o ciebie, Sylwia Całusy. O, jak dobrze wiedzieć, że to był sen, drodzy widzowie. O myg... Do zobaczenia we wtorek o piętnastej.
Kiedy jest ci smutno, kiedy jest ci źle, to pamiętaj, masz rodzinkę. Woo!